I ponumerowane, tak?
Aha, okej.
I czyli mamy jedynkę lewą i jedynkę prawą.
Mhm.
Bo użytkujemy naprzemiennie, nie? To na razie wyciągniemy. Czyli składamy sobie skrzyneczkę, skrzyneczkę jedynkę i możemy nawet taką popierdółkę sobie złożyć w środku.
Aha, czyli tu w środku, tak? Mhm, okej.
No i wtedy blokujemy sobie to i sobie staramy się tutaj pensetą czy jakimś drucikiem cienkim dobrze zblokować, docisnąć.
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Jak mamy dosunięty później ten jedną szczękę, to blokujemy sobie i później sobie ustawiamy drugą ściankę, nie?
Mhm, mhm. No rozumiem. Mhm, okej.
I blokujemy. No i teraz w tym momencie możemy cienkim druciczkiem naprawdę trochę B C G za-, zarzucić i, i jeden na jeden skrzyneczkę skleić.
Mhm, mhm. Dobrze.
I mamy to w komplecie jeden, jeden,
Mhm, mhm. No rozumiem, dobrze. Jaka to, ta przyjemność ile kosztuje?
dwa.